Odrzucam niedorzeczne, z rozumem niezgodne, biorę co rozumne, choć mgliste. Za prawdę przyjmuję to, co prawdopodobne, to, co czyni wszystko oczywistem. Nie sądzę po pozorach, dbam o zrozumienie, we mgle z korzeni widzę konary. Z pism proroków i świadków dostrzegam zbawienie. Gdy uwierzę, dodadzą mi wiary. Abym słusznie jak sędzia w trybunale sądził, jak lekarz życie sprawnie ratował. Abym jak uczony wśród hipotez nie zbłądził, jak wódz zwycięstwo pewnie zgotował. Rozum przez intuicję we mgle rozpoznaje, a kto chce, ten domyśli się przecie. Los nasz z góry dany, bardziej niż się nam zdaje, opatrzność rządzi na tym świecie. Atomy, kryształy, komórki, świat cały posłuszne są ściśle woli Jego. Ciemna dolina łez i Bożej chwały, nadto nie ma nic doskonalszego.
Ilość włosów na głowie i dni życia jest dana, aby każdy świadczył, jak rozum ceni. Doskonałość świata nie będzie zachwiana, dlatego nie wszyscy będą zbawieni.